Korwin-Mikke.
Thank you, Chairman. <clears throat> I would like to support the last speaker. In the Soviet times, there was an Armenian joke when the level of lying in Armenia would be equal to that of Switzerland. The answer was yes. In principle, yes, when you introduce socialism in uh, Switzerland. Uh, now you can ask whether the rate of growth of uh, Europe will be equal to that of China. Yes, when you introduce the cretinous European values into China. Instead of trying to destroy China by introducing our solution, we should ask China to send us expert, experts how to, intro, uh, how to help our crippling economy, how to, uh, how to introduce the Deng Xiaoping idea to adopt it to the European values, and perhaps it can be drive uh, Europe, Europe out of the economic catastrophe it was introduced by the uh, European Union. Thank you very much. Dobiegają mnie liczne prośby, żeby mówić na posiedzeniach po polsku. No, ewentualnie mogę to robić na plenarnych wystąpieniach, bo na komisji to, to jest bez sensu, bo to tam tłumaczenie jest tam dość marne. To jest też zresztą marne, ale zakładam, że, że na plenarnej sesji nikt mnie nie słucha, tylko rozumiem Polacy, więc jest, niech będzie. Mówię po polsku. Natomiast wypowiedzi na komisję będę po prostu ponownie mówił, mówił po polsku, bo przecież tłumaczenie jest jakie jest, o ile w ogóle jest. Otóż wczoraj na Komisji Spraw Zagranicznych była omawiana sprawa Chin i moja wypowiedź wzbudziła dość dużą sensację, na ogół oburzenie oczywiście, bo tam ludzie się doradzali, jak tam Chińczykom pomóc, prawda, wprowadzić tam jakieś europejskie normy i zwyczaje. Więc ja zacząłem od przypomnienia słynnego dowcipu ormiańskiego z serii pytań do Radia Erywań. Drodzy towarzysze z Radia Erywań, czy kiedyś poziom życia w Armenii zrówna się z poziomem życia w Szwajcarii? Odpowiedź brzmiała w zasadzie tak, wtedy, kiedy w Szwajcarii zostanie wprowadzony socjalizm. Otóż można zadać sobie pytanie, kiedy poziom, kiedy tempo rozwoju gospodarczego krajów Unii Europejskiej zrówna się z poziomem rozwoju gospodarczego Chin. Odpowiedź brzmi, kiedy w Chinach zostaną wprowadzone te kretyńskie wartości europejskie, te wszystkie prawa człowieka i inne głupoty, które tutaj są wprowadzane. Zamiast chcieć zniszczyć Chiny, bo to jest chęć zniszczenia Chin poprzez wprowadzanie tam zwyczajów europejskich, może by poprosić Chińczyków, żeby przysłali ekspertów do Europy, żeby pouczyli nas, jak wprowadzić normalne wartości, wartości chińskie, czyli dawne europejskie oczywiście, bo w Chinach rządzą te, te wartości, które w Europie rządziły tam sto lat temu. No, wprowadzić te wartości chińskie.
Żeby adoptować jakoś reformę Deng Xiaopinga do mentalności Europejczyków, prawda? I dzięki temu Europa mogłaby się rozwijać tak samo szybko jak Chiny, a nawet szybciej, bo wiecie Państwo, w socjaliści rozumują, znaczy argumentują, że trzeba wprowadzić podatek progresywny. Dlaczego? Bo, twierdzą socjaliści, bogatemu łatwiej się jest dalej bogacić. Czyli krótko mówiąc, jak ktoś ma cztery huty, to łatwiej mu wybudować cztery następne, niż człowiekowi, który ma jedną hutę, wybudować sobie jedną. E, czy to jest słuszne, czy nie? Przyjmijmy, że to jest słuszne. Że bogatemu diabeł dzieci kupi. W takim razie, w takim razie kraj bogaty powinien bogacić się szybciej niż biedny. A jednak Chiny, mimo że są biedniejsze, bogacą się szybciej niż, niż Europa. Prawda? I to jest, i to jest właśnie fenomen pokazujący, że w Europie jest coś nie w porządku, że z takimi możliwościami, jakie mamy, techniką, prawda, zdolnościami organizacyjnymi, my rozwijamy się wolniej niż Chińczycy. No i oczywiście ta wypowiedź wzbudziła no, oburzenie. Pan Elmar Brok powiedział, że yy, tempo rozwoju to jeszcze nie jest najważniejsze, ważne jest ogólne bogactwo, tylko nie dodał, że to ogólne bogactwo powstało w czasach, kiedy w Europie panowały lat temu pięćdziesiąt takie obyczaje mniej więcej jak w Chinach, kiedy panował kapitalizm, a nie tak jak teraz, gdzie mamy tempo rozwoju ujemne albo około zera. No i, i to jest ta <clears throat> podstawowa, podstawowa różnica, podstawowa różnica. I ja powtarzam, będę tego typu poglądy głosił w dalszym ciągu, nawet jeżeli kogoś będą oburzały, oburzały, no bo chciałbym się rozwijać w tempie dwudziestu procent rocznie, bo to jest dwadzieścia procent rozwoju rocznie. No jak mam pięć krzeseł po roku, mam sześć. To nie jest wielki, wielki szok, prawda, żeby się tak szybko wzbogacić. Więc yy, właśnie mam zamiar, mam zamiar się bogacić. A oczywiście są w każdym kraju ludzie, którzy bogacić się nie chcą. Uważają, jesteśmy już bogaci, jesteśmy już bogaci, to możemy teraz sobie się bawić, tego dobrze, niech oni to robią. Niech oni to robią, ale niech nie zabierają moich pieniędzy na to, żeby oni mogli się bawić. Niech się bawią za swoje pieniądze, a ja chcę inwestować, inwestować, stać się jeszcze bogatszy. I ludzie pracowici rozumują tak jak ja, a leniwi chcą budować socjalizm. Chińczycy są pracowici.